A ja od czego, kochani, na przywitanie zacznę? Oczywiście uwielbiam i kocham runy, runy skandynawskie. Mam takie przepiękne, słuchajcie, karty. Pokażę Wam, takie piękne karty mam. Tak, także dzisiaj, kochani, troszkę Wam tutaj będę też w międzyczasie właśnie opowiadać. Zrobimy sobie takie czytanie. Witam, witam serdecznie, kochani. Zrobię Wam takie czytanie, wybiorę runę na jutrzejszy dzień, bo już dzisiaj to już jest późno. Dzisiaj wtorek, czyli Mars, mamy Tyra, znaczenie sprawiedliwość we wtorek. Wtorek jest dniem służenia, który rządzi Tyr i wraz z nim planeta Mars. A ja się posługuję, kochani, taką fajną książką. Jeżeli ktoś chce się uczyć run, interesuje się, bardzo fajna książka runiczna. Także serdecznie polecam. Nie ma tutaj być może tak bardzo dużo wyczerpujących wiadomości, ale ja się nią posługuję, jest bardzo fajna. I co, kochani, ja wyciągam runę dla nas na środę. W środę mamy Merkury, czyli Bóg Odyn. Mamy znaczenie tutaj tygodnia, przełom tygodnia. Środa podporządkowana jest Odynowi i planecie Merkury. Jest dniem stanowiący środek tygodnia i sygnalizuje, że problem minionego tygodnia zaczyna się powoli rozwiązywać. Więc zobaczmy, jaka runa na środę będzie tutaj nam towarzyszyła. Tutaj sugeruję też, że potrafimy się wyciszyć, żeby tutaj w ten sposób wyjaśnić, skąd pochodzą ograniczenia, blokady minionych dni, tygodni czy miesięcy i jaki mają sens. Więc jestem tym bardziej ciekawa, co tutaj nam wyjdzie za runa. Wyciągnę dla nas, kochani, runę na środę. O, proszę bardzo, jaka runa wyszła. Już Wam pokazuję. Runa Isa. Zobaczcie, jaka piękna karta Isa. Tutaj w tej karcie widzimy, że samochody stoją w korku, czyli takie zatrzymanie. Więc o czym Isa opowiada? Isa nam mówi o zatrzymaniu, zamrożeniu. Isa to jest lód. I tutaj co nam mówi ta runa na środę? Żeby się zatrzymać, żeby przemyśleć też pewne sprawy, nie pędzić może aż tak do przodu. Isa tutaj mówi też o zamrożeniu, że czasami jest tak, że to jest takie zatrzymanie, zamrożenie, które nam sugeruje tutaj, że albo nie możemy w pewnym momencie ruszyć z miejsca, coś nas tutaj zatrzymuje, bo coś nas zatrzymuje, żeby tu coś, że musimy się przypatrzeć, tak?
Więc Isa, środa pod tym znakiem, no mówi, że tutaj mamy przemyśleć pewne rzeczy. Jeżeli mówimy o runie tutaj, o dniu Odyna i planecie Merkury, no to uważam, że to jest, powiem Wam, ciekawa runa. <laughs> Ciekawa runa na środę. No, także zaskoczenie dla mnie też również. Bardzo piękna też i runa, która właśnie mówi o tym, żeby tu pewne rzeczy przemyśleć, przeanalizować, nie pędzić. Być może musimy się zwrócić gdzieś tam, może do tyłu, coś na coś spojrzeć, aby móc zrealizować, zobaczyć, co tutaj nas powstrzymuje i zatrzymuje. A czasami jest tak, że tak bardzo pędzimy do przodu, tak szybko biegniemy przez życie, że czasami tutaj też Isa mówi o takim zatrzymaniu się, zatrzymaj i spójrz, poddychaj, przemyśl kilka rzeczy. Także tak, piękna, słuchajcie, ciekawa runa na środę. Uwielbiam runy, interesuję się, kochani, runami skandynawsko-germańskimi, futark starszy. Jeżeli ktoś z Was ma ochotę i chce mnie bliżej poznać, zapraszam na kanał YouTube Pogaduchy Runiczne. Ja tam opowiadam o runach. Wydałam również taką książkę do nauki runicznej, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Także możecie sobie poglądać.